Dzień dobry. Zapraszam na relację z wycieczki do Lasu Tuchowskiego.
Tak, pana jest.
Zobacz tam, zobacz teraz.
Tata, czy ty jakąś czapkę wziąłeś w plażę?
Wow!
No szkoda, że już nie ma borówek.
Rano wstań, rano wstań, wszystkie dzwony biją.
Wow!
Jaki mały się wyrywa.
Chodź, piesku, chodź. Przystanek dokarmianie zwierzyny. Las Tuchowski to leśny kompleks, a właściwie kompleksik na wschód od miasta Tuchów, niedaleko Tarnowa. Wytyczono tam popularny, jak widać, szlak spacerowy. Ekologiczna rola lasu. Dendrofon. No i mamy już stawki.
Temniejszy.
To są kijanki.
No to ja mówię mamie, że kijanki, a mama?
No oczywiście. E, no mama się tak zna jak kura na jajach, także spokojnie.
Ja zrobię im zdjęcie. Bo mam nadzieję, że mi telefon do wody nie wpadnie.
Woda i jej rola w lesie. Zeszliśmy na ścieżkę. Zeszliśmy na leśną ścieżkę i Klara, co? Krzaki są?
Tak!
Boisz się krzaków?
Tak!
Nie, to nie są kupujące.
Idź za mamą.
Chodź za mną.
To nie są kujące krzaki.
Ja idę pierwsza.
Tak jest.
Ty idziesz za mną.
Na mnie.
Wow!
O, i tatuś. Tatuś. Jak masz wycieczki, w których występuje taka ścieżka, to jest oczywiście plus jeden.
Dobra, to są gałą, to są drzewka małe, Klara, zobacz. To są drzewko. Zobacz, to są malutkie z, z, z nasionek. O, to jest dąb. I będą żołędzie kiedyś z tego, wiesz? No.
A to nie dopiero.
Wiem!
O, widzisz, tutaj rosną małe, małe te.
A to będzie też dąb, o.
Małe drzewka.
Tu jest ten skrzyp.
Mamy drzewka?
Tak.
Jakie?
No popatrz, Klara, ale będziemy się wspinać. Chodź.
Wow!
Wow.
Cześć, Klara.
Ale nie... O, cichutku, pomalutku, po cichutku.
A sobie usiądziemy.
Zobacz, i nawet możemy sobie usiąść na tej ławce.
O, mokre.
Brudna?
Przecież przy poddupniki macie.
No ale... No popatrz, Klara, jesteś?
No Klara, idziemy do wiaty. Pomóc ci?
Nie.
Chodź, Klara. No chodź. Idziemy do wiaty.
Ptaki leśne.
Klara, uważaj tam.
Pijemy kawę przy ognisku.
I teraz zobacz, jak to wygląda.
Na Tatry, Gorce. Nie byliśmy gdzie chyba nigdy na górze Paproć.
Może pojedziemy nad morze.
Powiedz dzień dobry.
Zosia, mówiliśmy, że jedzie Klara nad morze.
Się zapiję.
Pasmo Brzanki. A tam mamy górę Świętego Marcina w Tarnowie.
Zaczyna.
Cmentarz wojenny z czasów pierwszej wojny światowej. Zaraz zobaczymy, jaki numer cmentarza. Zobacz, Zosia, jaki numer cmentarza?
Numer sto sześćdziesiąt cztery.
Tak, numer sto sześćdziesiąt cztery. Leży pochowanych.
sto dziewięćdziesiąt dziewięć żołnierzy armii austro-węgierskiej i sto pięć żołnierzy armii rosyjskiej.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Zacznij dać Pani a światłość
Światłość wiekuista niechaj im świeci. Trochę błotko. Trochę błotko.
Nie wolno trzymać komórki. Pokaż jej.
Dzisiaj mamy inaugurację sezonu rodzinnych wycieczek. Sadowscy w terenie po raz pierwszy w tym roku. No, się nam zdrowie posypało w marcu. Od marca praktycznie do początku maja. Posypało nam się i nic z tego nie wyszło. Na pierwszy rzut poszedł dzisiaj łatwy, łatwy, łatwa trasa. Las Tuchowski. Na rozgrzewkę, głównie pod kątem Klary oczywiście. No, idziemy sobie spokojnie. Pogoda w miarę stabilna, chociaż zapowiadali, że będzie lało, ale na razie jest dobrze. Zakończymy sobie pętelkę około cztery i pół kilometra. To wystarczy na początek. Najważniejsze, żeby Klara się przeszła. Taki mamy teren. Jakieś dzikie paryje nam tutaj. No i tutaj sobie idziemy. Cała wycieczka nas goni. Musimy słuchać piosenek z telefonu, żeby, żeby Klarę zmobilizować do, do marszu.